Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli tak jak ja ostatnio chcieliście kupić nowe głośniki do komputera i wpadły Wam w oczy efektownie wyglądający model Microlab T11, no to zapewne zorientowaliście się, że w polskim internecie za bardzo nie ma recenzji tego modelu. No a fajnie byłoby wiedzieć, czy ma on jakieś zalety poza wyglądem, czy producent stwierdził, że wygląda, jest dobrze, nic więcej nie trzeba. No to myślę, że ta moja recenzja komuś takiemu okaże się przydatna. Więc tak, na start zaspoileruję, te głośniki mają pewne kompromisy i pewne wady, ale mimo wszystko mają też sporo zalet, więc tak mają jakieś zalety poza wyglądem. Także powiedzmy kilka słów o ich budowie. No jest to klasyczny zestaw 2.1, subwoofer, sklejka MDF. Klasyka, ale dobrze, że to jest sklejka, nie plastik, bo dzięki temu dźwięk brzmi lepiej i jest w stanie ten subwoofer nagłośnić pomieszczenie. Podobnie kolumienki, również sklejka, zbudowane, zrobione są całkiem porządnie. To jakieś tam niewielkie niedoróbki możemy zobaczyć, ale ogólnie są porządnie spasowane. Co więcej, no ich wadą dla niektórych może być to, że tu z tyłu nie ma żadnego wieszaczka, więc jeżeli będziemy je chcieli powiesić na ścianie, no to z tym może być problem, bo będzie trzeba albo coś samemu kombinować, albo ogarnąć jakieś półeczki, więc no to taki minus. No ale ogólnie dobrze, że te kolumienki są stosunkowo też niewielkie, mają 18 na 11 na 10 cm, gdzie subwoofer jest nieco większym klocem, mający ponad 20 cm w każdą stronę. No i kolumienki też, jak widzimy, są dwudrożne, czyli to też nam obiecuje, że te głośniki sobie poradzą zarówno z dźwiękami niskimi, jak i z dźwiękami wysokimi. No i faktycznie, jakkolwiek nie jestem jakimś bardzo wielkim audiofilem, no to mi ich brzmienie naprawdę odpowiada. Natomiast to, co mi w tych głośnikach odpowiada mniej, no to przede wszystkim to, że cała regulacja jest dostępna jedynie na subwooferze. Nie dostajemy żadnego pilota, ani przewodowego, ani bezprzewodowego. I okej, może przy tej cenie nie jest to jakiś wielki mankament, no ale warto o tym wspomnieć. Szczególnie, że zamiast tego na przykład producent dał nam tutaj całkiem spory pakiet wejść, pakiet źródeł, w skład który wchodzi USB, możemy otworzyć muzykę z pendrive'a, z kart pamięci, możemy się przełączyć na Bluetooth. No ale z drugiej strony, jeżeli chcemy podłączyć głośniki przewodowo do naszego jakiegoś zestawu, no to mamy tylko jedno źródło, są to cincze. I od razu mówię, ten kabel cinch jack, który dostaliśmy w komplecie, to jest po prostu creme de la creme beznadziejnych kabli głośnikowych. Jak widzimy, ten kabel z jack na cinch jest stosunkowo cienki i problem z nim jest taki, że jeżeli on nam się lekko zagnie lub go lekko poruszymy, no mi wystarczy, że coś szuram po biurku, dotknę kabel i już na przykład z głośników stereo robi się mono. Albo ewidentnie słychać pogorszenie jakości dźwięku, także Ja ten kabel przy najbliższej okazji wymienię, no, nawet to nie są jakieś szczególnie drogie rzeczy, ale mimo wszystko i tak, no jak to się mówi, niesmak pozostał. Ogólnie jeśli chodzi poza tym o kable, no to można się troszeczkę przyczepić do ich długości, szczególnie jeżeli chodzi tutaj o kable, jeżeli chodzi o kable pomiędzy kolumienkami a subwooferem, no to mają one 1,5 metra długości, podobnie tyle samo ma kabel zasilający, więc przy takim zestawieniu jak tutaj jest ok, ale jeżeli chciałbym na przykład mieć subwoofer na drugim końcu szafki, no to już zacznie tam brakować odrobinę kabla. Podobny problem jest z kablem zasilającym, on również ma 1,5 metra, więc jakby ja musiałem użyć oddzielnej listwy zasilającej tylko po to, żeby podłączyć subwoofer. Szkoda z jednej strony, że kabel nie jest tutaj odpinany zasilający, no ale też nie jest to coś często spotkanego, szczególnie przy tej półce cenowej. No i widzimy, mam tutaj pokrętło do regulacji głośności i do regulacji niskich tonów. No, szczególnie brakuje mi tutaj wyjścia jack na słuchawki, żeby można było po prostu podłączyć słuchawki bezpośrednio do głośnika, a nie bawić się z wejściem na komputerze. No ale tak to producent wymyślił, tak jest, z tym nic nie zrobimy. Jeśli chodzi o podświetlenie, no to ma ono kilka różnych trybów. W tej chwili mamy podstawowy tryb, w którym po prostu głośniki nam tak ładnie zmieniają oświetlenie, nie ma to żadnego związku z ewentualną muzyką. Możemy to przestawić i w tej chwili głośniki po prostu migają nam szybciej. Nic wielkiego. Trzeci tryb jest takim ala kolorofonem, czyli dźwięki i światło są w pewien sposób synchronizowane i włączymy na chwilę muzykę, żeby to zaprezentować. Jednak tylko na chwilę, ponieważ prawa autorskie nie chcemy, żeby nam YouTube zdjął filmik. Jeszcze jedną rzeczą, o której zapomniałem wcześniej wspomnieć, jest to, że te głośniki mają całkiem niezłe ekranowanie, na pewno lepsze od poprzednich głośników, zresztą tej samej firmy, które tu miałem, które mi tutaj potrafiły zbierać zakłócenia i niefajnie brzęczeć, no tutaj nie ma takiego problemu, więc jakby też za to bardzo duży plus. No i podsumowując, te głośniki mają kilka minusów, ale mają również sporo plusów, więc o ile dla kogoś któryś z tych minusów nie jest kompletnie dyskwalifikujący, no to ja osobiście polecam te głośniki, bo nieźle grają, nieźle wyglądają, no i nieźle kosztują, więc w sumie jest nieźle. Tak dla jasności, to są głośniki, które ja sobie zakupiłem prywatnie, nie jest to żaden prezent od firmy, podobnie firma również nie widziała tego filmu przed publikacją. Także bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że dla kogoś ta recenzja okaże się pomocna.